Czytanie z Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Świątynia Boga w niebie się otwarła i Arka Jego Przymierza ukazała się w Jego świątyni. Potem wielki znak ukazał się na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na głowie jej wieniec z gwiazd 12. A jest brzemienna i woła, cierpiąc bóle i męki rodzenia. I inny znak ukazał się na niebie. Oto wielki smok barwy ognia, mający 7 rogów, 7 głów i 10 rogów, a na głowach jego 7 diademów. A ogon jego zmiata trzecią część gwiazd z nieba i rzucił je na ziemię. I stanął smok przed mającą rodzić niewiastą, ażeby skoro porodzi, pożreć jej dziecię. I porodziła syna, mężczyznę, który wszystkie narody będzie pasł rózgą żelazną. I zostało uniesione jej dziecię do Boga i do Jego tronu. A niewiasta zbiegła na pustynię, gdzie miejsce ma przygotowane przez Boga. I usłyszałem donośny głos mówiący w niebie: teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Tyś wielką chlubą naszego narodu. Tyś wielką chlubą naszego narodu. Błogosławiona jesteś, córko, przez Boga Najwyższego, pomiędzy wszystkich niewiast na ziemi. I niech będzie błogosławiony nasz Pan Bóg, Stwórca nieba i ziemi. Tyś wielką chlubą Naszego narodu. Twoja ufność nie zatrze się aż na wieki w sercach ludzkich wspominających moc Boga. Niech Bóg to sprawi, abyś była wywyższona na wieki. Tyś wielką chlubą naszego narodu.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Kolosan. Bracia, dziękujcie Ojcu, który was uzdolnił do uczestnictwa w dziele świętych w światłości. On to uwolnił nas spod władzy ciemności i przeniósł do królestwa swego umiłowanego Syna, w którym mamy odkupienie, odpuszczenie grzechów. On jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wobec każdego stworzenia, bo w Nim zostało wszystko stworzone. I to, co w niebiosach, i to, co na ziemi, byty widzialne i niewidzialne, czy to trony, czy panowania, czy zwierzchności, czy władze, wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Alleluja, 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 alleluja. Jezus powiedział do ucznia: oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego Maria, żona Kleofasa, i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dzisiejszą uroczystość Matki Bożej słuchamy Ewangelii spod krzyża. Chrystus przed śmiercią troszczy się i o matkę, i o ucznia, ale święty Jan stoi tam jako Kościół. I zanim Chrystus skona, robi dwie rzeczy. Opiekuje się swoją matką. Maria nie ma męża już. Maria nie ma innego dziecka, które mogłoby się nią zaopiekować. To są przecież czasy, kiedy to dzieci, wnuki opiekują się swoimi rodzicami, dziadkami. Czasy, które jeszcze niedawno były u nas w Polsce, rodzin, domów wielorodzinnych, wielopokoleniowych, gdzie ta mama na stare lata jest zaopiekowana przez dzieci. No i kto będzie się opiekował Maryją, która nie ma dzieci, jest wdową. Dlatego w Starym Testamencie były trzy grzechy wołające o pomstę do nieba, między innymi krzywda wyrządzana wdowom, bo nikt przy nich już nie stał. I w tym takim akcie miłości syna wobec matki Jezus mówi do Jana: zaopiekuj się moją mamą, to teraz jest twoja mama, oto matka twoja.
A do Maryi: to jest Syn Twój, Ty też się nim opiekuj. I w ten sposób Maryja jako Matka Syna Bożego wchodzi w historię Kościoła jako matka dla Kościoła i się opiekuje. Ale patrząc na historię naszego narodu, bo dzisiaj ta Maryja staje przed nami jako Królowa Polski, patronka narodu naszego, to ta opieka, która zrodziła się wobec Kościoła u stóp krzyża, w naszej ojczyźnie w bardzo widoczny sposób była zauważalna. Jako naród umiłowaliśmy Maryję i ta miłość do Matki Syna Bożego jest widoczna na przestrzeni wieków. My ją kochamy, jesteśmy jej wierni, prosimy ją o pomoc, a ona tej pomocy, o którą prosimy, tą pomoc nam daje. I to widać już chociażby od Grunwaldu, kiedy z pieśnią Bogu Rodzica rycerstwo szło do boju. Później przez wieki na piersiach rycerzy, później żołnierzy, ryngrafy Matki Bożej była tą, która chroni w boju. Sztandary maryjne nad wojskiem polskim, nad rycerstwem. I kiedy przyszły czasy trudne, to król Jan Kazimierz w katedrze we Lwowie ofiarował naród Maryi jako królowej. My dzisiaj stajemy nie tylko przed Matką Syna Bożego. My dzisiaj stajemy przed powagą Rzeczypospolitej, dla której wolą króla Maryja została królową. To jest coś, czego mogą nam zazdrościć, że my się gromadzimy jako naród, który jest wierny swojej królowej, a tą królową jest Matka Boga.
Popatrzcie, jak to gdzieś zostało wpisane w nasze serca, taką naszą mentalność narodu. Z nas czasami się śmieją gdzieś na świecie, że my jesteśmy bardziej maryjni niż Chrystusowi. Ale my kochamy Matkę, bo ona ciągle się wstawia za nami. I kiedy tak przejdziemy przez sanktuaria narodu polskiego, czy chociażby przez Jasną Górę, i widzimy te niezliczone wota dziękczynne za łaski, które nam wyjednała Maryja, łatwiej nam jest zrozumieć miłość do Matki Boga. I nawet w naszych domach czasami gdzieś w cieniu jest mały krzyż, a na głównej ścianie wielki obraz Matki Bożej. I to jest to, co Jezus mówi do Jana. Oto matka twoja, a potem uczeń wziął ją do siebie. I dzisiaj ta uroczystość przypomina nam właśnie o tych powodach do dumy, że my jesteśmy narodem związanym z Maryją, z tą, która dała światu Zbawiciela, że my mamy tak jak święty Jan zanieść Maryję do domu, by się nami opiekowała jako matka. Te słowa Jezusa i to, co się dzieje u stóp krzyża, pokazuje nam na związek Kościoła do Matki. I pilnujmy, jakkolwiek świat się będzie zmieniał, jakakolwiek będzie moda, by w naszych domach było miejsce dla Chrystusa i Jego Matki. My w miesiącu maju klękamy. Bierzemy do ręki książeczkę do nabożeństwa, modlimy się, śpiewamy. Płyną z naszych ust słowa litanii, a tam za każdym wezwaniem idzie: módl się za nami, pomagaj nam, opiekuj się nami. I to jest to wołanie dziecka do matki. Popatrzmy na nasze domy. Czasami nasze dzieci pójdą, czy wnuki w świat, ale kiedy jest trudno, powracają do matki. Powracają do domu, by prosić o pomoc, o błogosławieństwo.
I dzisiaj Chrystus nas zachęca do tego, aby nie tylko dziękować za to, co mamy, czy dziękować za historię, którą przeżyliśmy jako naród polski. Chrystus zachęca nas do tego, by trwać u stóp Maryi, Matki, by ona się nami opiekowała, by to orędownictwo Maryi było w naszych sercach, by wołać nieustannie o pomoc do Matki Boga. I niech ta dzisiejsza nasza wspólna modlitwa będzie dziękczynieniem za wszystkie łaski, jakie Maryja nam wyświadczyła, ale też niech nam przypomni o naszych obowiązkach względem monarchy, jakim jest Matka Boga. Nikt nie odwołał przysięgi króla. Maryja jest królową narodu polskiego. I mamy powody do dumy i do tego, by być wiernymi dziećmi Matki Zbawiciela.